Utthita Parsvakonasana. Pozycja kąta bocznego. Z wdechem układam ręce na klatce piersiowej, zginam nogi i z wydechem skok. Skręcam lewą stopę piętnaście stopni do środka, prawą nogę dziewięćdziesiąt stopni na zewnątrz. Ustawiam stopy na linii. Z wdechem otwieram klatkę piersiową. Z wydechem zginam nogę prawą do kąta dziewięćdziesięciu stopni pomiędzy udem a goleniem. Bardzo mocno dociskam nogę z tyłu. Z wdechem otwieram klatkę piersiową, z wydechem wyciągam się w prawo. Prawą rękę kładę na podłodze po zewnętrznej stronie nogi. Lewa ręka pionowo do góry. Skręcam lewą rękę i przenoszę ponad głowę. Z wdechem podnoszę się do góry. Skręcam stopy do centrum. Skręcam stopy w lewo. Z wydechem zginam lewą nogę do kąta dziewięćdziesięciu stopni. Pilnuję, by tył kolana nie wyprzedził tyłu pięty. To ważne dla bezpieczeństwa kolan. Wdech, z wydechem wyciągam się w lewo. Lewa ręka w dół, prawa pionowo do góry. Teraz skręcam tułów do sufitu. Przesuwam lewe kolano do łokcia, a lewe biodro do przodu. Zachowując skręt tułowia, skręcam rękę i przenoszę po jak największym łuk ponad głową. Patrzę na sufit. Wdech, podnoszę się do góry, stopy do centrum i zysk.